Trzy książki, które teraz czytam i o dalszych planach co do filmów na kanale. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym. Zapraszam. Książki towarzyszą mi cały czas, nawet gdy nie nagrywam, pamiętajcie. I teraz jestem w trakcie konsumowania trzech książek wspaniałych, świetnych, tylko że są to książki wielkie, z moimi ograniczonymi zasobami czasowymi nie daję rady ich po prostu czytać, tak jak dawniej czytałem różne książki raz na tydzień, najczęściej dawałem recenzję na kanał. Teraz, gdy czytam książki trochę bardziej grube, trochę też trudniejsze, takie, gdzie trzeba trochę wrócić, często się zastanowić, ta prędkość recenzji, ta prędkość rzucania recenzji przeze mnie zmalała właśnie z tego powodu. Pierwszą książkami, które czytam, które już Wam pokazywałem, są te dwa molochy. Jestem tak naprawdę dopiero w połowie pierwszej. Zaratustra Nietzschego, notatki z seminarium, Carl Gustav Jung. Wybitna jest to pozycja, tylko tak jak wspomniałem, jest to pozycja trudna. Czyta się ją wolno, przez to, że musimy często się zastanowić, musimy często wrócić, musimy często pewne tematy przemyśleć, zgooglować jakieś słowo, tak, to się zdarza i to sprawia, że to po prostu czytanie, konsumowanie tej książki jest trudne, ale na szczęście treści są tak fascynujące i tak wciągające, że nie zamierzam przerywać aż do skończenia tych książek. I wiele osób pytało mnie, jeśli chodzi o takie książki właśnie Junga związane z jego seminariami, z notatkami z seminariów, bo to jest właśnie to jest miejsce, gdzie spotkasz Junga w takim miejscu bardziej konwersatoryjnym, gdzie faktycznie rozmawia z ludźmi, odpowiada na pytania, prowadzi te seminaria w taki dość otwarty sposób. I jeśli czytałeś jego książki wcześniejsze, po prostu napisane, ta będzie zgoła inna. I pytaliście mnie o inne tego typu książki i wspominałem już, że jest książka Wizje na tej samej zasadzie co ta, notatki z seminariów, jest książka Analiza marzeń sennych na takiej samej zasadzie i zauważyłem niedawno, że jest jeszcze jedna o psychologii Kundalini, też notatki z seminariów i te dwie są dostępne w sprzedaży, bo jeśli chodzi o wizję, to jest tylko jedna oferta na Allegro lokalnie tych dwóch książek, dwóch tomów, też podobnie jak to, za 500 zł i nigdzie indziej tego nie mogę znaleźć. A jeśli chodzi o analizę marzeń sennych, możesz ją kupić w normalnej cenie, bo jest wydana. Jeśli chodzi o tą psychologię Kundalini, również możesz kupić w normalnej cenie, bo jest wydana Także jeśli Cię interesują te tematy jungowskie w stylu notatek z seminariów, to radziłbym sięgnąć po tamte dwie rzeczy. A jeśli chodzi o więcej z tego, na pewno będzie na kanale jeszcze, w recenzji i w jakichś fragmentach na pewno, jeśli sobie coś zaznaczę, co będę chciał przeczytać. Niestety, jeśli chodzi o właśnie czytanie tych fragmentów, one są tak też połączone, tak budują na sobie po prostu te treści, że ciężko jest przeczytać taki fragment oderwany, który będzie miał na przykład pół godziny, żeby miał sens, bez tłumaczenia, co było wcześniej. To jest takie małe wyzwanie, jeśli się czyta tą książkę i chce się jeszcze przedstawić jakieś fragmenty. No ale to jest problem dla mnie, nie dla Was. Jeśli ktoś ma możliwość zdobycia tego, to bym bardzo polecał. Drugą książkę, którą czytam, gdy jestem w domu, gdy mam tablet przy sobie, czy gdzieś jadę, to The Secret Teachers of the Western World, Gary Lachman. I polecałem ostatnio, recenzowałem ostatnio książkę Lachmana Lost Knowledge of Imagination. Jest to książka świetna i dlatego postanowiłem sięgnąć po kolejną książkę Lachmana. I jest to książka bardzo długa, ale jest to pokazywanie historii z takiej innej strony. Pokazywanie ludzi, opisywanie ludzi i ich myśli pokrótce, które wpływały na po prostu myślenie ludzi Zachodu, na myślenie świata w zasadzie. I znajduje się tu dużo ludzi takich, o których zapewne nie słyszałeś. I nawiązuje ta książka w dużej mierze do tej historii, którą przedstawia na przykład John Vervaeke w jego wykładach Awakening from the Meaning Crisis. On tam przedstawia taką historię myśli, tego jak doszliśmy do kryzysu, powiedzmy, kryzysu znaczenia, kryzysu sensu, o którym on mówi. Tak tutaj mamy jeszcze bardziej szczegółowo i jeszcze bardziej konkretnie opisane historię ludzi, historię myśli i te wpływy, często właśnie jeszcze pochodzące z Grecji, czysto wpływy platońskie na przestrzeni wieków, na przestrzeni reformacji i też tego, jak w pewnym momencie, wiadomo, Kościół niszczył myślenie i niezależne, pogańskie, heretyczne. Także tutaj to wszystko jest opisane, jak też w pewnym sensie ta wiedza wciąż w niektórych miejscach się utrzymała, gdzieś przetrwała. Fascynująca książka. Gary Lachman jest świetnym pisarzem. Jeśli znasz angielski, The Teachers of the Western World będzie świetną książką dla Ciebie. Niestety nie ma tych książek po polsku Lachmana, co jest słabe, bo moim zdaniem są naprawdę świetne. Warto je przeczytać. Szczególnie tą Lost Knowledge of Imagination, ale również i tą The Secret Teachers of the Western World.
I jeszcze czytam jedną książkę, a raczej słucham, <laughs> także czytam jedną papierową książkę, jedną książkę na tablecie i jeszcze jedną słucham, gdy sobie chodzę gdzieś, audiobooka, konkretnie Victora Hugo i jego książkę Nędznicy. I jest to światowy, wiadomo, bestseller, światowy klasyk i książka, na podstawie której jest taki słynny musical właśnie Les Miserables. Przepraszam, że gwałcę tutaj francuski, nie znam tego języka. Ale jakoś tą francuska literatura coraz lepiej mi, muszę przyznać, że wchodzi. Nie wiem, czy to przez to, że Balzac mi się tak spodobał. Gdzieś wyskoczyła mi propozycja właśnie Victora Hugo, Nędzników, na audiotece, tam gdzie słucham audiobooków, i postanowiłem wejść w ten temat i naprawdę kolejna świetna francuska książka klasyczna. To nie jest książka niefikcyjna, to nie jest książka rozwojowa, to jest powieść. I wspaniała powieść, przynajmniej tak się zapowiada i wydaje mi się, że nie zawiodę się w dalszej części. Też nie słuchałem na szczęście tego musicalu, nie oglądałem, także tym bardziej fabuła jest dla mnie nieznana do końca, co sprawia, że jeszcze lepiej zapewne mi się ją czyta, niż gdybym już tak jakby był gotowy na to, co się będzie wydarzać. Polecam, jeśli ktoś szuka właśnie powieści klasycznej do posłuchania, do takiej, która też zachęca do myślenia i napisana jest przepięknie, która wpłynęła na wielu, wielu ludzi, twórców. 55 godzin ma ten audiobook, także to jest kolejna masywna, można powiedzieć, masywny lądolód treści, który konsumuję. Dlatego nie za bardzo miałem do czego się w ogóle odnosić w robieniu filmów i tu przejdziemy płynnie do tematu filmów. Co dalej? Ostatnio nie nagrywałem za dużo na kanale. Będę nagrywał na kanale, ale trochę rzadziej, bo zauważyłem, że ostatnio bardzo dużo, też często zmuszałem się po prostu do robienia filmów i odebrałem sobie wiele czasu na sport, na ćwiczenia, na właśnie wrócenie do formy. Czasem aż wręcz zarzucałem ćwiczenia, żeby jeszcze posiedzieć, żeby zrobić film, żeby coś przeczytać, żeby coś podłubać i jakoś tak naturalnie ta moja świadomość, ta moje skupienie przerzuciło się teraz na bardziej tą stronę taką zinternalizowaną, tą, którą chcę zachować dla siebie. Chcę wrócić do lepszej formy i te filmy nie będą dla mnie priorytetem w najbliższym czasie. Będę robił filmy raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, tak jak było na początku na kanale, ale nie częściej.
I jeśli chodzi o to, jakie treści się będą pojawiać, to myślę, że bardzo podobne do tych, które w tym roku robiłem, bardziej filozoficzne, bardziej związane z psychologią głębi, może trochę z motywacją sportową też się będą pojawiać, gdyż w najbliższym czasie będę intensywnie wracał do formy, jeśli chodzi o moje cardio i wydolność. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję za oglądanie starych filmów, za też bycie wyrozumiałym, gdy tych filmów nie wrzucam, bo bardzo ten kanał jest, można powiedzieć, że nie, jakby to nazwać, nieregularny, jeśli chodzi o treści. Czasem macie bardzo dużo treści, a czasem bardzo mało treści, ale takie też jest to moje życie. Czasem skupiam się na robieniu treści bardzo, czasem trochę mniej, ale zawsze sprawia mi to przyjemność i zawsze jest to coś, co lubię robić, gdzie lubię wracać. Że dziękuję za oglądanie, dziękuję za wyrozumiałość. Widzimy się w kolejnych odcinkach i recenzji, i vlogów. Do zobaczenia, cześć.